Mam duży problem. Nie wiem, na które tytuły zagłosować w plebiscycie na sportową książkę roku. No bo są Podcięte skrzydła kanarka, Szmata, Skazany na Wimbledon, no i autobiografie Sebastian Mila, Otylia Jędrzejczak, Ryszard Szurkowski, Andrea Anastasi. A to tylko książki polskie, są jeszcze zagraniczne. Calcio, Anatomia Liverpoolu, Nowy Wspaniały Świat, Borussia Dortmund. No i oczywiście Stoiczkow, Totti, Crouch, Ibrahimowicz, Ray Allen, Kobe Bryant. A głosowanie trwa tylko do 31 stycznia. Panie doktorze, które książki wybrać?
Ale ja nie jestem doktorem.